No i co wydarzyło się w Genewie? No, wygląda na to, że obie strony, zarówno amerykańska, jak i ukraińska, które są głównymi stronami zainteresowanymi w tym całym procesie pokojowym, zdołały dojść do porozumienia i nie skończyło się to skandalem. Bo też takie chyba było po części oczekiwanie Amerykanów i przede wszystkim tych, którzy spreparowali ten dokument. Takie jest moje przynajmniej, takie jest moje odczucie, to znaczy i Witkoff, i Dimitryk, i przede wszystkim Rosjanie, intencją ich, sporządzając ten dokument, była taka, że Ukraińcy powiedzą po prostu nie, powiedzą głośne nie, wówczas prezydent Trump rozsierdzi się, jak to ma zazwyczaj w swojej naturze, i po prostu przyciśnie Ukraińców i powie, że w takim razie odcinamy nie tylko pomoc wojskową, za którą dzisiaj płacimy my, Europejczycy, ale odcinamy także wsparcie wywiadowcze, które jest szalenie kluczowe w wyprowadzeniu działań wojennych przez Ukrainę. Tak się jednak nie stało i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że Ukraińcy się w ten sposób zachowali, bo oni już zrozumieli tę grę. Nie mieliśmy powtórki z awantury z gabinetu owalnego, tego pierwszego spotkania między Zełenskim a Trumpem, bo ta gra polega na czym, proszę Państwa? Na tym, kto pierwszy powie Trumpowi nie. I ten, kto pierwszy powie Trumpowi nie, na tego spada gniew prezydenta i wtedy zaczyna robić się ciekawie.